Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dodali dużo naprawdę rzeczy, jest warsztat Steam, rozumiecie? Teraz nie musicie się męczyć z dodawaniem tych wszystkich modów, tylko od razu można je dodawać i patrzcie, co my mamy na sam start! I to serio działa! Możemy po prostu wziąć i wszystko rozwalać tym, więc to jest naprawdę świetne. Nie podoba mi się tutaj pogoda, bo jest strasznie dziwnie słońce ustawione i mi to troszkę przeszkadza, ale to nic. To działa dosłownie jak w jakimś Garry's Modzie. Jestem z tego dumny, że to możemy napędzać w każdy sposób, przebijać się samochodami w każdy sposób. To jest po prostu świetne i to odleciało tam daleko. Możemy podnieść wszystko, co się rusza, nawet delikatnie, jakby mapa się ruszała, to byśmy mapę mogli tym podnieść. Więc ta gra się tak rozwija przez tych moderów, że to się staje chore powoli, nie? To się naprawdę staje chore, że możemy sobie wejść tutaj, wziąć auto stąd i wszystkim ruszyć, nie? To po prostu tak genialnie wygląda. I takie to jest przyjemne, jak się rzuca tymi wszystkimi autami i one się po prostu rozwalają dosłownie wszędzie. To jest to po prostu miód dla oczu. Oczywiście nie stosujcie miodu na oczy. Dobra, ale wsiądźmy do Monster Trucka, zobaczmy, co się w tej mapie zmieniło, nie? Bo z poprzedniego odcinka, oczywiście, który był dawno, dawno temu, można nawet obracać jak w Garry's Modzie. Dobra, to jest świetny mod. To jest tak świetny mod. Nie wiem, czemu on miał 4 gwiazdki, ale jak go spotkacie, to dajcie mu 5 gwiazdek, bo jestem zadowolony z tego, co można nim robić. Można nim wszystko robić. Można nim delikatnie wepchnąć sobie Lamborghini, przytrzymać i je wyciągnąć. Może w nie najlepszym stanie, ale je wyciągnąć. Chociaż tego już bym nie nazwał Lamborghini. I te animacje są świetne na tym. Nie no, to, że możemy wszystko podnosić, to będzie chyba najlepsza rzecz na świecie, nie? Można nawet tutaj teraz wskakiwać do tego Shreddera. Dobra, to mi się podoba. Wreszcie coś się dzieje. Mamy też laser. Ten laser też ma animację. Ta animacja też jest świetna. Poczekajcie, sprawdźmy to. Bo ja tego nigdy nie używałem. Mamy jeszcze Light Sworda, który jak się tylko To serio tak niszczy? Ale to jest fajne! Co jest? Czemu to ma dźwięki, jakby coś strzelało dosłownie? Możemy sobie przeciąć samochód na pół po prostu i już tym nie da się <laughs> jeździć w sumie. A jakbym tak przeszedł przez ścianę, bo tutaj to działa...
W taki sposób, że to tylko coś dotknie i dana rzecz znika. Nie, to jest mega OP. Mega OP. Dobra, ale wróćmy do lasera, ponieważ laser jest tu jedną z najciekawszych broni. Bo widziałem na filmiku twórcy, że ten laser tak działa. O, właśnie o to mi chodziło, że on nie działa tak jak normalny laser. Czemu wybuchło? Że on nie działa tak jak normalny laser wcześniej, tylko on robi takie, nie wiem, jakby rzeczywiście prąd leciał prosto w cel i jeszcze się przegrzewa i wybucha. Nie no, to jest świetne. Teardown zmierza do mega dobrego punktu i będzie się bardzo, ale to bardzo rozwijać, czego się naprawdę nie mogę doczekać. Ale spróbujmy tym Monster Truckiem gdzieś podjechać, bo mówiłem w którymś tam odcinku, że spróbuję Monster Truckiem podjeżdżać pod te autka i czy jest to w ogóle możliwe, żeby tak sobie po prostu pod nie podjechać? Okej, dobra, to też łatwe nie jest, jak myślałem. I utorować sobie tutaj drogę. Ej, nie, świetnie się po tym jeździ. Jakby rzeczywiście jeździć po autach, tylko co prawda te auta by się jakoś bardziej niszczyły i gniotły, ale mimo wszystko jeżdżenie po tych autach jest w miarę realistyczne. Oprócz tego, że nam koła się wbijają w auta. Ale widzę, że to jest jedna z lepszych map, nie wiem. Twórca zrobił tutaj wyskocznie, zrobił tutaj grupki aut. Wszędzie po prostu jest wyskocznia, żeby coś zniszczyć, zdemolować i jeszcze bardziej to zepsuć niż jest zepsute. Tego co prawda nie zniszczymy, ponieważ jest to dość mocne, ale te auta z tyłu się zawalają, co? Co jest? Wszystko się zawaliło od jednego walnięcia. Nie wierzę. Możemy teraz wjechać jakoś na górę, tylko to będzie niezłe wyzwanie. Tu się wszystko zawaliło, ale spróbuję wjechać. Nie wiem, czy to można nazwać górą, bo tu się ciężko serio wjeżdża. Tak! Tak! Jestem tu! Ej, ale podjedź! Dawaj, Monster Trucku, dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy na górze. No nie! Właśnie, właśnie. Kontynuując z naszymi broniami, jak pewnie niektórzy zauważyli, mamy tutaj dość <laughs> mocną broń i szczerze nie mam pojęcia, jak to strzela. Widziałem tylko, że robi dziury jak Hadoken, ale jeżeli jest to railgun, to zakładam, że on będzie mega szybki i mega szybko się przebije. Więc uwaga, ja go sobie tak strzelę, wiecie, przez... <gasps> Wow, tu jest kolejny Monster Truck i chyba jest lepszy od poprzedniego, ale nieważne. <gasps> Co? Co to jest? Dobra, zaraz, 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 Skrimi, zaraz, Skrimi. Zanim to zrobimy, musimy przetestować w końcu tego railguna. Ja sobie strzelę prosto tutaj. Okej, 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 okej. Co?
Co się stało właśnie? Ja myślałem, że się gra zacięła na początku, a to było ładowanie broni po prostu. Nawet przyczepa spadła, bo się przez nią przebiło. Tędy. Nie, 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 my musimy to przetestować gdzieś indziej. Ponieważ jak sobie strzelę tutaj, zobaczmy, co się stanie. Ładowanie i bęk <laughs> poleciało. To jest jak Hadoken, tylko że znacznie szybsze i się przebija od razu. A to znaczy w sumie, że możemy to powiększyć. Ale to może w następnych odcinkach. Na razie chcę zobaczyć, jak się tamtym steruje. Tylko tutaj mnie kusi to bardzo. <gasps> Co to za laser gun jest? Co to było? Czy... Aha. Aha! Co się dzieje? Bez kitu, kto go wymyślił? Ups. Ja go wcześniej nie widziałem. Naprawdę jest coś takiego. Nawet lampa się wywróciła, bo się wybiła z ziemi. Teraz możemy po prostu wszystko na luzie rozwalić. Co tylko będę chciał, tylko grę też możemy niestety łatwo rozwalić, więc trzeba uważać na ścinki. Ale to nic, samochody lubią się oczywiście walić, ale ja chcę sprawdzić tą oto maszynę. Jezu, prawie strzeliłem przez przypadek. Jak się tym steruje? Okej, to jest lewo, prawo. Czy my możemy spowodować, że ta kulka będzie się na tyle szybko kręcić? Odczepiła się. Czy my możemy sprawić, że ta kulka będzie się tak szybko kręcić, że ona będzie cały czas w powietrzu? To mnie bardzo ciekawi. Samochody oczywiście spadają same z siebie, a kulka przelatuje i w sumie zbytnio nie lata. Trzeba będzie powiększyć jej masę i przyspieszyć tą maszynę w jakiś sposób. Ale najpierw chcę się nią przejechać. Czy da się jakoś to podnieść? Ja chcę to jakoś podnieść, bo nie chcę, żeby ta kulka aż tak bardzo latała. I ten pojazd <laughs> chyba jest niezniszczalny, więc można sobie przejeżdżać przez wszystko. Czy będę mógł włożyć tą kulkę do shreddera? Co się stanie wtedy z tą kulką? Mam nadzieję, że gra się nie zbuguje <laughs> i mi jej nie wywali w jakiś sposób. Dobrze, kulko, proszę cię tutaj do środeczka. Dobrze, prosto do środeczka weszło i się połamała. Po prostu. Został nam tylko mały kawałek kulki. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy na nowej mapie. Jest to mapa związana ze strzelaniem tym kanonem. Tylko się boję, że to może być naprawdę ciężkie, ponieważ my musimy jakoś je przenosić, prawda? Czy ja będę musiał naprawdę tym to wozić? To nawet się nie kręci. Poczekajcie, spróbuję to, bo nie da się...
No nie da się, co jest? Przecież to się nawet nie rusza. Proszę, gra... Oj. Działaj. I działa, słuchajcie. Możemy włożyć do środeczka. Mam nadzieję, że dobrze to zrobiłem. I co teraz? Bo tu nie ma żadnego przycisku, żeby strzeliło. Okej, da się do tego wsiąść, tylko znaleźć tego nie mogę. Muszę poklikać sobie 10 razy, może to w końcu znajdę. Okej, udało się <gasps> Jezu, jakie to jest szybkie! Nie wiem, jak się tym strzela, pewnie lewym się nie strzela, pewnie spacją. Spacją się strzela! Okej, i my musimy trafić w te dziwne punkty. Dobra, to jest proste, to nie jest aż takie ciężkie, jak mi się wydawało. Jeszcze tego jest 11. Dobra, z tym może być problem. Dwa na raz, słuchajcie, ile mamy jeszcze kul? Masę kul mamy. Przecież ja to zrobię praktycznie bez używania... Czemu dwa razy strzeliło? Dodatkowych kul, akurat nie trafiłem nic, nie? Dobra, jest już 11 na 15, patrzcie, tam jest za budynkiem, to luz. Nie trafiłem. I nie wiadomo, gdzie są następne. Musimy rozwalić jakoś ten budynek. Spróbuję trafić w tą beczkę czerwoną, może się rozbije wszystko. Jednak nie! I musimy strzelać na ślepo. O, tam jest jedna! Okej, jeszcze dwie. Widzę kawałeczek jej. Nie no, zostało mi 5 kul. A ja nie mogę się przebić. Dobra, jeszcze jedna, tylko gdzie ona może być? Pewnie też za tym budynkiem. Czy ja mogę jakoś się przejechać i to sprawdzić? Czekajcie, czy tu jest głęboko? Spróbujmy to oszukać. Czy... O. To chyba oszustwo. Widzę przez ścianę to. Okej, i wygraliśmy. Proste, że tak. Ale wracając już do tych prawdziwych broni, trochę niepokoi mnie to, że mamy dwa amunicji, ale jakoś sobie z tym poradzimy, co nie? Możemy spróbować się przebić jak najdłuższą drogą, ponieważ tu są same budynki. Ja chcę zrobić taki idealny tunelik do przejścia, tylko że właśnie railgunem. I zobaczymy, czy on się przebije przez całą mapę, trochę mapy, czy... O kurde! Co? I to bez żadnego laga, bo on po prostu strzelił i to się stało. Natychmiastowo. Ja mogę sobie iść, trzymając przycisk W i nie muszę się o nic martwić. Tylko muszę troszkę czasem podskakiwać. Nawet się przez dachy tutaj <laughs> przebiliśmy. Nie no, to jest naprawdę chore, co można z tym robić. Tak samo na przykład w tym budynku nie ma windy, nie? My możemy ją zrobić. Po prostu klikamy przycisk, czekamy chwilkę, podskakujemy i mamy windę na dół. Możemy stąd zeskoczyć i jesteśmy dosłownie na samym dole tego Okej, to nie jest sam dół, czy to leci dalej? Po prostu tu jest tyle śmieci, że to zapełniło całe piętro. Tak samo jakby wyglądała walka obecnie z takim helikopterem nadlatującym. Przecież ja mogę sobie kliknąć przycisk I strzelić w niego, jak on leci jeszcze? Przecież nie ma kokpitu tam nawet. Co jest z nim nie tak, ale dobra. Możemy strzelić jeszcze jeden raz i wygraliśmy. Tak samo w sumie by było z tym lasergunem, nie? Bo on by go zniszczył w chwilę. Zresztą możemy sobie to zobaczyć. Zapomniałem też o jednym. Mamy jedną ciekawą rzecz. Otóż widzicie ten helikopter. Możemy się do niego zbliżyć, co nie? Zbliżamy się do helikoptera, czekamy, aż on będzie w nas strzelać. Troszkę jest zbugowany, ale nie zwracajmy na to uwagi. On w nas strzela, a my możemy sobie zwolnić czas, co nie? I unikać jego strzałów. No dobra, unikać ich się praktycznie nie da, ale mamy zwolnienie czasu, co naprawdę epicko teraz wygląda. I to naprawdę epicko. Czyli wchodząc sobie na taką mapę, gdzie są domki, zwykłe domki, które łatwo bardzo rozwalić, możemy sobie stanąć zresztą na jednym z nich, zwolnić czas i wystrzelić laser. I wszystkie części, jakie istnieją, lecą w powietrze wraz ze zwolnionym czasem. No, czy to nie jest epickie? To jest mega, ale to mega epickie. Jeszcze ja mogę ten czas przyspieszać. To jest też świetne. I z domku w sumie nic zbytnio nie zostało. Okej, wracamy do swojej świetnej starej mapy i możemy tutaj w tym miejscu przetestować prawdziwy Gravity Gun. Znaczy to nie jest Gravity Gun, wiem o tym. Właśnie! Przecież my możemy frizować rzeczy. O kurde! Nie! Przecież teraz możemy robić wszystko. Naprawdę wszystko. Możemy wziąć sobie samochodzik, zrobić sobie wyskocznie, kiedy tylko chcemy, podnieść most jak tylko chcemy i zamrozić go, żeby się nie ruszał i stał w jednym miejscu jak tylko chcemy. Czy to nie jest świetne? Link do tego moda macie w opisie, musicie go pobrać. Kto ma teardown, pobiera tego moda, bo to jest świetne. Patrzcie, samochód wisi. Wcześniej tego się nie dało zrobić. Samochód leci. Wcześniej to się bardzo ciężko robiło. Można, nie wiem, niszczyć ściany samochodem. Tego też się praktycznie nie dało. No patrzcie, co można tym robić. Cały most odpadł od jednego samochodu. I oczywiście można rzucać samym mostem, <laughs> wykorzystując Gravity Guna. Nawet można go wyrywać tym Gravity Gunem całym. Pamiętacie tą wieżę i pamiętacie, jak ją kiedyś ścinałem i wkładałem na statek? Kto nie pamięta, zapraszam oczywiście do odcinka. Tam jeszcze się jarałem minigunem, ale teraz mamy tego Gravity Guna. To nie jest Gravity Gun, ale wiecie, o co chodzi. Mimo wszystko możemy teraz wziąć sobie statek. Nie musimy nim nawet płynąć, co nie?
Przez przypadek nim rzuciłem. Nie! Stanę sobie na drzewku, wyrzucę niepotrzebne rzeczy, bo nie oszukujmy się, są one nam zbędne. Kładziemy statek, możemy go nawet obrócić, zobaczcie, pięknie. W ogóle ja nawet nie widziałem tych silników, jakie on ma tutaj silniki fajne. I teraz każdą rzecz można sobie obejrzeć, ale nieważne. Postawmy statek na wodzie, boję się go tam wstawiać, bo nie wiem, czy tam jest rzeczywiście woda. Okej, możemy go teraz delikatnie przybliżyć, nawet szczerze nie trzeba. Zetnijmy tą oto wieżę. Niech będzie ten laser gun. Proszę tylko nie zawiedź mnie, nie wybuchnie ani nic. Nie zepsuj nic, proszę cię. W sumie spodziewałem się, że on nagle wybuchnie, ale nie spodziewałem się, że tak wcześnie. Okej, gdzie jeszcze? Niech on sobie odpocznie. Troszkę tutaj, troszkę tutaj. W tym update'cie coś zepsuli. Coś tu zepsuli, czemu ta wieża nie spada? Coś czuję, że trzeba ją po prostu porządnie smyrnąć i ona spadnie, właśnie o to mi chodziło. Szybko, szybko, szybko! Nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Dobra, jest dobrze, jeszcze żyje, jeszcze żyje. Możemy teraz ją w miarę ustawić na ten statek, tylko powoli, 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 powoli i siedzi na statku. To jest potwierdzone, statek nie jest w stanie jej utrzymać, ale możemy się nim przepłynąć i zobaczymy, czy ta wieża w ogóle popłynie. Wbiła się statek i go rozwala tam od tej strony. No nie, spadaj stąd. Wieża zamieniła się w rakietę. Także ja was żegnam, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Z Teardown można teraz robić naprawdę dużo rzeczy. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Ja was żegnam, pa pa.